Monster, monster, so M O N S T E, monster, monster. The party never dies. Monster High, Monster High, Monster, Monster High. Freaky, chic and fly, Monster High. Where student bodies lead us.
Lagoona gapi się na Gila bez ruchu od piętnastu minut.
To się źle skończy. Musimy ją z tego wyrwać.
Też porachunki są trudne. Myślę, czy by nie iść później do biblioteki się pouczyć.
Tak! Biblioteka to cudowne miejsce do nauki i wprowadzania wiedzy do mózgu. Z -z Znaczy, jeśli jakiś masz.
To tyle? Lustrujesz kolesia prawie godzinę i tylko na tyle cię stać?
A daj mi spokój. Gil praktycznie wygląda jak model. Nigdy do mnie nie zagada.
Słonko, przed chwilą właśnie to zrobił.
Masz najpiękniejsze oczy.
Muszę znaleźć moją książkę do szporachunków. Chcę się wczołgać w muł i pozostać tam już na wieki.
Czy to tej książki szukasz? Spotkajmy się przy fontannie o trzeciej.